Witam Was, drodzy widzowie, w sobotę. Dzisiaj jedziemy na drugie testy mojej Toyoty GR Yaris do Oleśnicy na płytę, na starą płytę lotniska, gdzie kiedyś latały samoloty, a teraz my tam będziemy latać moją Toyotą GR Yaris. Z nami jest mój mechanik, który budował mi moją BMK. Cześć, Radziu.
Siema.
Radziu dzisiaj też będzie upalał swoją BMK, tutaj w lusterku ją trochę widać. Jaki ty tam masz silnik, Radek?
Ja mam silnik benzynowy.
Na pewno nie od BMK, bo od Passata. Ile? Jedno turbo? Jedno.
Jedno to.
Jedno turbo. Pewnie nie uwierzycie mi, że tam jest silnik od Passata. Jak tu jedziemy, to wam pokażę wszystko, jak to wygląda. Widzowie, my już dojeżdżamy, jesteśmy już na płycie tak jakby lotniska. Tak to właśnie wygląda. Mieliśmy też troszkę takie opóźnienie, bo byliśmy w McDonaldzie na małym przystanku. Kupiliśmy sobie tam jakieś rzeczy i my właśnie stajemy, rozkładamy się i zaczynamy jazdy. Ja się ubieram ciepło, bo naprawdę mocno wieje. Tylko teraz, Radziu, gdzie jest moja bluza?
No to przed chwilą ją wyrzucałeś gdzieś. Tu jest kurtka.
O, tutaj jest. Dobra. Mamy bluzę Młody Pelikan. Ubieramy, mam nadzieję, że mnie dobrze ociepli. Ja już jestem bardzo dobrze ubrany. O, cześć! Kurtka, bluza, czapka. Wszystko mnie dobrze ociepli, bo na lotnisku bardzo mocno wieje, bo mamy tutaj teren taki otwarty. Wszystko to jest jedno wielkie pole, więc tylko z kawałkami betonu, po których właśnie będziemy jeździć.
A do B. Wszyscy jadą w tym samym kierunku, żeby nie było sytuacji jakichś
Ekipa Pelikan Team. Nie mogło zabraknąć rodziny Szumnych. Miłosz,
Który jest Miłosz?
Pablo,
Miłosz i Rysiu.
Pelika, Olek i Olek, wierny kibic jeździ z nami wszędzie.
I jak? Paweł.
Oliański. I rodzice są też. <laughs>
Tak czy tak, chłopaki? Tak, nie? Do nazwiska, co? Jak myślicie?
Pod kątem. Dobrze jest, elegancko.
Powody mamy.
W agencji reklamowej by cię nie przyjęli.
A dlaczego nie?
Bomby nie ma.
Ja chcę coś tam pokazać z przodu, co się stało po wczorajszych testach. Przedwczorajszych. Okej. Czyli to tato zrobił. Chodź. Jesteśmy drugi w kolejce, więc już za chwilę wyjeżdżamy. Już jesteśmy jako pierwsi. I kochani, my zakończyliśmy testy w Oleśnicy, gdzie na treningach startowało ponad 40 zawodników i zajęliśmy trzecie miejsce czasowo, więc jesteśmy bardzo z tego zadowoleni. Było bardzo fajnie, było szybko, tor był bardzo techniczny. Ja jestem bardzo zadowolony z tych testów. Będziemy musieli jeszcze popracować nad Doważeniem auta będziemy jechać na doważanie wszystkich kół, bo ja jestem lekki, a mój tato waży 85, 80 kilo, ja ważę 25 kilo, więc jest ta różnica i po prostu na dohamowaniach blokuję koła i nie możemy utrzymać, ja nie mogę utrzymać auta w takim poślizgu, gdzie koła są zblokowane, bo z tego jest bardzo ciężko wyjść. Będziemy chcieli też popracować nad troszkę mocą, bo brakuje nam tej mocy, że dopiero od 4000, 5000 obrotów zaczyna to auto wstawać, więc chcemy popracować nad turbiną i nad komputerem, żeby po prostu auto lepiej od dołu wstawało, żeby miało większy jad i to od zera, żebyśmy na starcie mieli ten jad i żeby od razu po prostu on wstawał do niezliczonych prędkości. Nawiązując do tego, co mówiłem wam wcześniej, jedziemy teraz do Dzierżoniowa, do firmy MTS, do pana Marka, który zaoferował nam pomoc w wyważeniu mojej Toyoty GR Yaris, bo jak wam wcześniej mówiłem, przy hamowaniu, przy ostrym hamowaniu, gdzie koła blokują po prostu się w aucie,
Dokręć! Dokręć!
mamy nierówną wagę, jak wam mówiłem, że tato jest cięższy ode mnie i to dosyć bardzo dużo, o prawie 60 kilo.
Ty, nie przesadzaj, nie o 60. W sumie tak, no masz, dobra, nieważne.
No właśnie.
Nie mocno dotknij gazem, jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Nie uczyłeś się kiedyś matematyki, <laughs> a ja dopiero ze szkoły wróciłem.
No masz rację, dobra.
<laughs> I pan Marek chce nam zaoferować i nam zaoferował wyważanie auta, bo musimy po prostu je doważyć tak, żeby nas tak bokiem nie stawiało przy hamowaniu. Więc przy okazji pokażę wam też kilka fajnych Subaryn, więc czekajcie i zaraz do was wracam. Tak jak wam obiecywałem po drodze, teraz wam pokażę kilka najfajniejszych, a może nawet wszystkie rajdowe Subaraki. Więc patrzcie to. Tutaj stoi w tym garażu, stoi moja Toyota GR Yaris, już chłopaki tworzą. Tak to wygląda.
Wiesz, było okej.
Wejdziemy.
Na razie to wyświadkowałem i jak pozwolę ci śmiało, ogarniemy, ale
Jak mama?
Ekstra.
<laughs>
dobra?
Tutaj mamy takiego bardzo fajnego subaraka. Tak to wygląda. Tam mamy korektor siły hamowania. W tych subarakach jest wszystko. Tutaj mamy jakiegoś całkiem wypatroszowanego. Nie umiem tego wypowiedzieć, ale okej. Takiego nierajdowy. Ło, ubrudzona. To jest porządny bus serwisowy, a nie jak nasz. Taki tam stoi. Muchomor. Taki nudny. Ten to nie jest nudny. Ten to jest kozak. No. Takiego bym chciał mieć. Idziemy zobaczyć takie bardziej sportowe subaraki. O, tam jakiś wpół ucięty. O nie. Sweet. <laughs> Nie chciałbym takiego subaraka na pół. <laughs> Tam BMK stoi? Okej. Teraz tutaj mamy, już się zaczynają. Takiego kiedyś mieliśmy. Nie takiego białego, tylko takiego... No takiego kiedyś mieliśmy, tyle że z lotką. A ten chyba takiej lotki nie ma. Nie posiada. Tu są też takie fajne. Ten jest przepiękny. Ten mi się bardzo podoba. Jest bardzo fajny. To nic nie waży, a fajnie wygląda. Taki. Ten też fajny. A ten to jest też kozak. To jest ta wersja taka krótka. O ten, o taki ten. One są fajne. No, te mi się podobają, ale te takie dosyć najstarsze, o takie, są najlepsze. Takimi to ja jeżdżę w grach. <laughs> No. I to jest malutka część tych Subaraków. Taka pogoda dzisiaj, że chwilę wam pokazywałem te Subaraki. One stoją na trawie i już mam całe buty mokre. Tak właśnie wyglądają wagi w profesjonalnym zespole. I tak jest właśnie na każdym kole. W ogóle pierwszy raz widzę swoją Toyotę od dołu. To są właśnie po hopie uszczerbki pierwsze.
To na hopie tylko. Tylko skoczyłem i jeszcze nie ma zawieszenia szutrowego i dziób zanurkował. No, w środku był taki huk normalnie, jak to szczeliło. To bolało. A potem tato powiedział, już nie jeździmy po hopie. <laughs> Tak szybko. No tam na hopę ja wlatywałem 140 na godzinę i to już była tak dosyć mocno. Z 60 cm na pewno. Dobra, wychodzimy. O. No i tak to wszystko wygląda od dołu. Jest ta profesjonalna waga.
No i to zrobię razem już jak trzeba. Nie szukałbym tutaj nic. Na hamowaniu, na którymś hamowaniu przy naciśnięciu pedału hamulca dzieje się tak, jakby auto by się odklejało, no nie?
Nie mogę się ruszać ani nic mówić, bo chłopaki tam wszystko ważą.
Możecie wysiąść.
Dobra. Teraz już do was będę normalnie mówił. O Jezus, to się ciężko wychodzi, bo jest pająk. No i jeszcze musimy nałożyć takie karbonowe nakładki, żeby się nie rysowało. Bo już jest dosyć porysowane.
Bo jest tutaj jest naprawdę bardzo obiecujące, bardzo fajne.
To jest. Jak założyłem,
A z przodu masz 12 kilo różnicy, widzisz? Na left jest.
czyli jest szansa, że to po prostu na tym tylko takim delikatnym lewym jak było, jak nacisnąłeś, to jeszcze tylko ewentualnie korektor siły hamowania mocniej
Korektor siły hamowania do przodu.
do przodu, czyli odciąć go.
Absolutnie do przodu. Ja bym go po prostu w ogóle dołożył, zacząłbym mu od totalnego przodu. Można zrobić tą mniejszą prędkość na testach, ale zacząłbym od totalnego przodu. Przesunąłbym balanser totalnie generalnie na przód i wtedy bym zobaczył na poszczególnych prędkościach.
Jak się to zachowuje?
Przy stówce, przy 120.
To jak zrobiliśmy tak, że dołożyliśmy tylko jedno koło na tył, centralnie, tak jak jest w kuwecie, i
Tak, czyli mamy jedno koło.
Na samym środku to już było lepiej.
balanser dałem na sam przód mu, czyli odciąłem mu dopływ do tyłu i już nie było tego problemu.
Tak.
Faza wstępna.
A czy jeszcze trochę był, ale było już o wiele
No to Oluś zawsze
Mogę coś zobaczyć?
lepiej.
będzie, bo... Do widzenia, dziękuję. To zawsze tak będzie, bo jak Oluś mocno hamujesz agresywnie i dociążasz przód, to wtedy automatycznie ten tył się odkleja. A jak się odkleja i masz delikatnie, jesteś postawiony bokiem, no to ten tył chwyci nagle i go postawi, więc
Pytań, jak to auto się buja, wiesz, na hamowaniach? Czy ono jest...
ono siada tym przodem. Tak, ono nurkuje.
Nurkuję.
I ten tył jakby podnosi. Jest szansa, że ten skok tego seryjnego na tej oponie amortyzatora nie otwiera się tak.
Amortyzatora. Znaczy rybon mamy całkowicie już być może otwarty i wtedy już tak naprawdę podnosi ci go z całym zawieszeniem. Więc siłą rzeczy go będzie odklejał, to żadnym balanserem niczym nic nie zrobisz.
Dokładnie tak. I wtedy już tak. Wiem. No wiem.
No, sprężyna jest duża.
Też. Jakby są klocki, których jeszcze nie wymienialiśmy. Dopiero zakładamy 2,5 na przód, na tył, żeby był jeden schemat jakby jeszcze.
A amor jest normalny, asfaltowy.
Nie zrobiłbym tak Nie, no to właśnie też chciałbym, żebyś Nie zrobiłbym tego
Chciałbyś kiedyś jeździć Subaru?
Chciałbym się bardzo przejechać tak za po prostu kierowcą i zobaczyć, jak tym się jeździ.
samochodu tyłu, mając coś takiego. Zdecydowanie założyłbym mniejszą mieszankę na tył. No bo jeżeli założysz bardzo agresywną, to jeszcze...
I wtedy podjąć decyzję, czym będę jeździł. Podsumowanie otóż tego bardzo dla mnie miłego i fajnego vloga. 2 dni jazdy moją Toyotą GR Yaris, która tam stoi właśnie za mną. Dzisiaj też bardzo fajny dzień. Byliśmy przed chwilą i jeszcze jesteśmy, zaraz wyjeżdżamy od pana Marka z MTS. Było bardzo fajnie, dziękujemy za zważenie mojej Toyoty, za chwilę poświęconej pracy dla nas. To były dla mnie bardzo fajne wspomnienia. Zawsze jak przejeżdżaliśmy tą drogą, to zawsze patrzyłem na te Subaraki i chciałem je zawsze z bliska obejrzeć, więc dziękujemy. Ja jestem bardzo podekscytowany i dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Życzę miłego oglądania. Dla mnie to były bardzo fajne wspomnienia, więc do zobaczenia. Cześć!